Nie bez powodu nazywacie się bazą lotnictwa taktycznego, ale nie wiem, jaką taktykę mieliście na dzisiejszy mecz. W każdym razie emocji dostarczyliście wiele. E, wiedzieliście, że ten mecz będzie trudny? Mieliście jakiś plan? Czy to się wszystko dzieje pod tytułem, co się wydarzy na boisku, to wtedy będziemy reagować?
Nie no, ogólną strategię mamy ułożoną i taktykę przed każdym meczem też przygotowaną, natomiast skupiamy się przede wszystkim na tym, żeby poprawić grę w obronie, ponieważ mamy tutaj przykre doświadczenia z meczów, które potrafiliśmy wygrywać siedem sześć zero, a przegrać siedem sześć.
Naprawdę?
Tak, zdarzyło się tak w historii, no i mamy to cały czas gdzieś tam w pamięci, także staramy się na tyle poprawić grę w obronie, żeby mieć przyjemność ze zdobywania bramek.
No, bramkarz dobry, dzisiaj kilka dobrych interwencji, rzut karny, więc to też taka trochę pechowa bramka, więc dzisiaj, ale i tak sporo bramek straciliście.
Tak, tak, ale cieszy mnie to, że udało się strzelić kilka bramek z klepy bez przyjęcia i to jest fascynujące, ponieważ cztery podania i gol, no to mnie buduje, bo widać, że jest poprawa w grze naszego zespołu.
No właśnie, to były koncertowe akcje, ćwiczone, czy jak gdyby wasze takie popisowe, z nich jesteście znani, czy jakby one wychodzą rzadko, ale wtedy, kiedy potrzeba?
Myślę, że póki co jesteśmy znani z nierównej gry, jeden mecz przegrywamy, jeden wygrywamy, ale staramy się pracować nad tym, żeby mieć jakiś swój standard. No jeszcze, ponieważ dla nas to jest przyjemność reprezentować naszą jednostkę, jako żołnierze zawodowi piłka nożna to jest dla nas tylko przyjemność, ale staramy się grać w ten sposób, żebyśmy przede wszystkim my schodzili z uśmiechem, nawet jeśli schodzimy przegrani. Dzisiaj udało się zejść jako wygrani z boiska.
A ten sezon, jak wam idzie do tej pory, tak właśnie raz na wozie, raz pod wozem?
Tak, trzy zwycięstwa, dwie porażki.
Z wojskiem to jest tak, nie wiem, czy w waszym przypadku również, że być może istnieje wymiana kadr. Czy tutaj jest stały zespół, stała kadra, bo jako zespół gracie nie, przecież nie pierwszy sezon w lidze.
Tak, gramy trzeci sezon i w zasadzie z bardzo małymi zmianami, także trzon zespołu jest cały czas ten sam.
Mhm. Coś się może jeszcze wydarzyć w sensie e, zmiany sposobu gry w tym sezonie? Dojrzewacie do tego, żeby zagrać inaczej, na zero kiedyś z tyłu?
Yy, chciałbym, to mogłoby być moje życzenie noworoczne, natomiast przede wszystkim chciałbym, yy, aby każdy wkładał w mecz tyle serca, ile włożył dzisiaj i z tego już będę zadowolony.
Kontuzja groźna? Czy wszystko będzie w porządku na następ-, na następny mecz?
Nie no, mam nadzieję, że już jutro. <laughs> Nie, tak naprawdę to oby przez tydzień się zagoiła.
Rusza Red Box Piłkarska Akademia. W marcu rozpoczynamy treningi na naturalnej trawie w Centrum Piłkarskim Red Box przy ulicy Promienistej dwadzieścia siedem A w Poznaniu. Jedyne takie miejsce w centrum miasta, boiska z naturalnej trawy, doświadczeni trenerzy, rodzinna i przyjazna atmosfera. Dołącz do nas już dziś.